Zostało to zbudowane przez jednego człowieka, a my spróbujemy wejść do środka tego kolosa. No dobra, to co? To wbijamy na górę. Pan Józef w budowę tego wiatraka włożył około milion złotych. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Naszym dzisiejszym celem będzie zwiedzenie elektrowni wiatrowej, która była bardzo ambitnym planem, ale do historii przejdziemy sobie oczywiście troszeczkę później. Ten odcinek zaczynam troszeczkę nietypowo, kręcąc to ze innej kamery. Mamy wczesny poranek, godzina szósta dwadzieścia osiem. Chciałem dojechać tutaj samochodem jak najbliżej pod wiatrak, ale jednak stwierdziłem, że nie będę ryzykował, bo w jednym momencie ta droga pozostawia bardzo dużo do życzenia, a ja nie mam terenówki i nie chciałem ryzykować po prostu uszkodzenia czegoś albo oderwania. Sam wiatrak natomiast, jak możecie zobaczyć, jest otoczony szczerymi polami, a o tej godzinie wygląda to po prostu obłędnie. Ale dobra, już was nie przynudzam i widzimy się pod wiatrakiem. A więc jesteśmy na miejscu. Jesteśmy pod samym wiatrakiem. Kamera na pewno nie oddaje potęgi, jaką on ze sobą reprezentuje. Jeśli chodzi o najbardziej podstawowe dane techniczne, sam wiatrak jest wysoki na pięćdziesiąt cztery metry, a jego średnica to trzydzieści osiem metrów. Była to wizja jednego człowieka. Koncept narodził się w głowie pana Józefa Antosa w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym, kiedy to rozpoczął prace projektowe i budowanie mniejszych modeli, aby mógł wybrać on najodpowiedniejszy, aby mógł zbudować pełnoskalową elektrownię wiatrową. A my przechadzamy się teraz wokół podstawy tego kolosa i mając cały czas z tyłu głowy myśl, że zostało to zbudowane przez jednego człowieka, naprawdę robi to gigantyczne wrażenie. Tutaj obok widzimy jeden z elementów obudowy tego wiatraka. Był to ogromny element który krył właśnie tę część. Ale widzę, że ktoś już tutaj położył dachówki, zabezpieczając to miejsce. Przechadzając się dalej, natrafiamy na, na coś, co przypomina swoim kształtem żurawia. I był to pojazd, który prawdopodobnie służył panu Józefowi do budowy tej elektrowni wiatrowej. W środku widzimy elementy, które być może miały zostać one gdzieś zamontowane, a obecnie to ramię służy jako swego rodzaju hamulec, aby całe to koło się nie obracało. A my spróbujemy wejść do środka tego kolosa. Ciekawi mnie, czy to wejście jest otwarte. Jest otwarte. No i jesteśmy w środku. Jesteśmy tak naprawdę na podstawie tego giganta. Z góry przepraszam, jeżeli jest tutaj zbyt duże echo, ale nic na to raczej nie poradzę. Tutaj natomiast możemy zauważyć olbrzymie koło zębate. Być może służyło ono do tego, aby odpowiednio regulować obrotem całego wiatraka, aby jak najbardziej odpowiednio był on ułożony w kierunku do wiatru, żeby był najbardziej efektowny. No i dobra, wchodzimy tutaj. Nie wiem, jak kamera to oddaje, nie mam tutaj ze sobą światła, ale na pewno wschód słońca powinien dawać fajne efekty. Aha. Tak, tu jest taki element, to była... To była winda. To po prostu lata. No dobra, to co? To wbijamy na górę. Nie będę się na pewno śpieszył, będę robił sobie często przerwy, bo jakoś zbytnio formy to nie mam. Ale powiem wam szczerze, że już raz wchodziłem na ten wiatrak. Było to latem. A to był straszny upał wtedy i pamiętam, że to było tak nagrzane jak w saunie, że trzeba było robić przerwę co, co kilka drabinek.
Ciekawe, do czego to służyło tutaj. A tutaj kolejna drabinka. No dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że to wejście tam, tam będzie się dało wejść, że nie będzie tam żadnej, wiecie, kłódki. Teraz w tych temperaturach, teraz mamy około dziewięć stopni na zewnątrz, jest przynajmniej dla mnie łatwiej wyregulować oddech. Aha, i gdyby ktoś chciał tutaj wchodzić, oczywiście na własną odpowiedzialność, stanowczo wam tego oczywiście odradzam, to nie próbujcie nawet tu wchodzić bez rękawiczek, bo strasznie się ślizgają wtedy dłonie. Ogólnie to przepraszam, jeżeli teraz nie widzicie za bardzo, ale muszę sobie jakoś tu teraz poradzić z otwarciem tego włazu. Aha, no a na górze niestety mnie miła niespodzianka. Właz jest niestety zamknięty. Nie da się go otworzyć. Ja cię kręcę, ale szkoda. Użyję latarki z telefonu, żebyście lepiej trochę widzieli. Niestety jest on zamknięty. Tutaj natomiast mamy puste elementy, zarówno z jednej strony, jak i z drugiej. Strasznie żałuję, że jest to zamknięte, że nie udało się tutaj wejść. Albo jest taka opcja, że ten właz jest otwarty, ale na pewno ja nie mam na tyle siły, żeby go otworzyć. A pamiętajcie, że ja na dół w tej chwili mam z jakieś trzydzieści metrów. I nie chcę przedobrzyć tutaj z siłą, żeby sobie czegoś nie zrobić. No nic, zbieram się na dół, zawijam, gdzie dokończymy sobie opowiadanie historii tego miejsca.
No niestety, wiatrak mnie pokonał. No nic, niestety czasami tak bywa, że nie wszystko idzie po naszej myśli tak, jakbyśmy chcieli. Tym razem okazało się niestety to w moim przypadku i w przypadku tego kolosa. Ale to, co na pewno pójdzie po mojej myśli, to dokończenie historii tego miejsca. Albowiem, jak już wcześniej wspominałem, pan Józef rozpoczął ambitny plan w roku siedemdziesiątym ósmym i przez kolejne ćwierć wieku, przez dwadzieścia pięć lat powstawał ten obiekt, wznosząc go samemu z miesiąca na miesiąc, z roku na rok. Przybierał on swoje ostateczne kształty, a jego budowa została zakończona w roku dwa tysiące trzecim. Jednakże nie oznaczało to ukończenia projektu, który pan Józef miał w swojej wielkiej wyobraźni, albowiem brakowało mu tak naprawdę jednego elementu. Nie potrafił znaleźć odpowiedniej prądnicy, którą mógłby umieścić w turbinie. I projekt tak naprawdę stał przez kolejne sześć lat. Z tego, co udało mi się wyczytać, wielki marzyciel w końcu znalazł odpowiednią turbinę, ale nie mógł jej zamocować ze względu na niekorzystne warunki atmosferyczne. Przełożył więc montaż turbiny na inny, odpowiedni czas. Ale niestety wtedy stało się najgorsze, ponieważ pan Józef niestety, ale odszedł z tego świata. A sama elektrownia tak naprawdę nie została ukończona. Chociaż tak naprawdę określenie, że nie została ukończona, jest chyba błędne. Powinienem raczej powiedzieć, że elektrownia nie została dokończona. No bo wyobraźcie sobie, że poświęcacie dwadzieścia pięć lat swojego życia na swój największy projekt. Powstaje takie coś, serce i mózg całej elektrowni. I wtedy wasze plany krzyżuje tylko jeden element. Ciekawostką jest też to, że pan Józef, oczywiście porywając się na takie ogromne przedsięwzięcie, wiąże się to z ogromnymi kosztami. I z dostępnych źródeł oraz informacji wynika, że pan Józef w budowę tego wiatraka oraz innych podzespołów włożył około milion złotych. I może obecnie wydawać się to trochę małą kwotą, ale kiedy cofniemy się piętnaście lat temu na przykład, no to milion złotych robił wrażenie. Taką właśnie historię niesie ten obiekt niespełnionych marzeń, ale za to ogromnych ambicji. I tego na pewno panu Józefowi nie można odebrać. Ja natomiast bardzo żałuję, że nie udało mi się wejść na górę. Wrzucę wam może teraz kilka zdjęć, kiedy zrobiłem będąc tam na górze kilka miesięcy temu. A oprócz tych zdjęć może coś wam skleję fajnego i widzicie to właśnie w tym momencie. I jeszcze raz chciałbym was przeprosić, że nie udało mi się wejść niestety tam na górę. No ale cóż, tak jak powiedziałem, niestety tak bywa. Nie wszystko musi iść zawsze po naszej myśli. A ja natomiast zawijam i spadam nagrywać, bo mam jeszcze jedno miejsce do odwiedzenia niedaleko stąd, więc nie zabieram wam już więcej czasu. Pozostawiam was na koniec z takim pięknym widokiem na ten majestatyczny wiatrak. A ja natomiast cieszę się, że dotrwałeś do końca tego odcinka. Zapraszam też na mojego Instagrama, żebyś sobie wpadł, wpadła. No to co? To widzimy się w kolejnym materiale.